Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dzisiejszy filmik to będzie mój styczniowy book haul. Nie planowałam, nie planowałam robić tego filmiku w ogóle. Myślałam, że tak jak dwa poprzednie moje book haule zakupowe, zrobię sobie taki, nie wiem, kilkumiesięczny book haul, bo nie spodziewałam się, przyznam się szczerze, że zrobię jakiekolwiek zakupy w styczniu. Już kupiłam pięć książek i pomyślałam, że może jednak warto zrobić teraz ten book haul przynajmniej na styczeń, bo kto wie, czy przez najbliższe miesiące w ogóle coś kupię, albo jeżeli kupię, to może być tego tak dużo, że ten book haul za pół roku byłby bardzo, bardzo długi. Zapytałam Was na Instagramie, co myślicie, i większość powiedziała, że woli taki book haul z pięcioma książkami niż czekanie dłużej na inny book haul. Więc zrobimy sobie taki szybciutki, malutki book haulik. Nie wiem, kiedy ten filmik się pojawi. Ja w ogóle robię kilka filmików naraz i boję się, że to się może jakoś wymieszać.
Wibbly wobbly, timey wimey stuff.
Na pewno pojawi się jeszcze book haul biblioteczny, bo książek z biblioteki przyniosłam całkiem sporo już. I e, wydaje mi się, że warto je pokazać, chociażby dlatego, żebyście dowiedzieli się, że niektóre biblioteki są super wyposażone i dowiedzieli się też, dlaczego tak mało książek kupuję, chociaż ten book haul styczniowy o tym nie świadczy. Dobrze, żeby nie przedłużać, pokażę Wam książki, jakie kupiłam w styczniu. W styczniu zrobiłam tak naprawdę dwa zakupy. I pierwszy był na samym początku stycznia, gdy odwiedziłam stronę Da Da Da. To jest księgarnia, na której możecie znaleźć książki naprawdę w świetnych cenach, czasami w śmiesznie niskich cenach. I ja sobie tą stronę co jakiś czas odwiedzam, żeby sprawdzić, co jest przecenione. I kupiłam trzy książki. Pierwszą książką, książką, dla której w ogóle zrobiłam tam zakup, dla której w ogóle zaczęłam przeglądać tę stronę, była książka Pudding Julie Murphy. Książka, którą kupiłam, żeby Was nie oszukać, ale na pewno za mniej niż dwa złote. Ta książka kosztowała złoty, nie wiem, pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że wydałam na nią mniej niż dwa złote. Takie są właśnie przeceny na Da Da Da. I to jest kontynuacja książki Kluseczka lub tak jak w moim przypadku książki Konkurs. I e, Kluseczka bardzo mi się podobała. Była to taka odświeżająca, troszkę inna historia. Film też nie był najgorszy. No i ta książka opowiada o bohaterach z Kluseczki, o trochę takich bardziej drugoplanowych bohaterach z Kluseczki. I jeżeli będzie tak fajna jak e, Konkurs, to na pewno to będzie bardzo przyjemna lektura. Nie jest to długa książka, e, raczej powinna być taką książką właśnie na rozluźnienie. Na Da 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 jest kilka takich wydawnictw, które mają naprawdę świetnie przecenione książki i między innymi takim wydawnictwem jest Feria Young, więc jeżeli szukacie książek z tego wydawnictwa w atrakcyjnej cenie, to polecam właśnie stronę Da Da Da. I tam udało mi się dorwać książkę Na ostrym ogniu Elizabeth Acevedo.
Um, I to jest książka, którą też swego czasu widziałam wszędzie na Instagramie. Jest to opowieść tego, co się orientuję, o nastoletniej matce, która wychowuje dziecko, która się uczy, która uwielbia gotować. I ja tę książkę miałam już z biblioteki jakiś czas temu. Zwróciłam ją do biblioteki, bo nie byłam za bardzo w nastroju, a nie chciałam jej przetrzymywać, ale ta książka kosztowała mnie niecałe osiem złotych, więc ciężko było nie wziąć. I mam nadzieję, że kiedyś się za nią zabiorę, chociaż nie mam takiego parcia, żeby zrobić to w tym momencie. No chyba że Wy w komentarzach bardzo mi ją polecicie, to może się szybciej skuszę. I ostatnią książką, którą kupiłam na stronie Dadada, w księgarni Dadada, była książka, która nie była przeceniona aż tak bardzo, ale odczułam taką wielką potrzebę, żeby tą rzecz zakupić. I tą książką jest Heartstopper um, Alice Oseman. To jest powieść graficzna o dwojgu e, chłopaków, którzy się zaprzyjaźniają, a później w sobie zakochują. Przynajmniej tak to rozumiem. I to jest komiks, który polecali wszyscy. I naprawdę bez względu na kraj pochodzenia wszyscy się tą powieścią graficzną zachwycają. Teraz u nas chyba wyszedł tom drugi, więc to jest coś, co jest bardzo wysoko na moim T B R-ze. Ja prawdopodobnie bardzo szybko po to sięgnę, zwłaszcza że jak tak to przeglądam, to nie ma tutaj za dużo czytania, ale chcę się po prostu całkowicie na tym skupić. Ja w ogóle ostatnio jestem w bardzo dużym nastroju na powieści graficzne, nie tyle komiksy nawet, co właśnie bardziej powieści graficzne, um, może bardziej komiksy, ale nie super bohaterskie, więc to jest na pewno coś, co bardzo szybko przeczytam, być może nawet w moim lutowym wrap-upie już się pojawi. A czymże byłby mój zakupowy book haul bez zakupów z księgarni the books kropka p l? I tym razem popełniłam tam zakup. Ja nie wiem, czy ktoś z The Books to ogląda, ale ta strona, ta księgarnia wyrasta na moją ulubioną księgarnię. Szczególnie jeżeli chodzi o książki anglojęzyczne, nie mają sobie dla mnie, u mnie równych. W sumie zaczynam u nich kupować więcej książek niż u kogo innego, więc jeżeli ktoś to z The Books ogląda, to serdecznie Was pozdrawiam. Macie świetne książki i świetne ceny. Księgarnia The Books to jest księgarnia, która ma swoją siedzibę w Warszawie. Jest to antykwariat tak naprawdę z używanymi anglojęzycznymi książkami. I ceny książek z drugiej ręki to jest dziesięć złotych. No, niestety, trochę podrożało, ale co w tym kraju nie podrożało w ostatnich miesiącach. Wcześniej kosztowały mnie dziewięć złotych, więc złotówka to jeszcze nie jest tak źle.
I te książki owszem są używane, ale ja chyba największy, najbardziej zużytą książkę miałam taką, która była po prostu zagięty był grzbiet, więc to nie jest naprawdę nic wielkiego, zwłaszcza jeżeli kupujecie książki po angielsku, wiecie, że te książki potrafią być bardzo drogie, więc e, złamany grzbiet absolutnie mnie nie e, przeraża. I ja e, weszłam na tę stronę przypadkiem trzy dni temu i po prostu tak co jakiś czas lubię sobie sprawdzać, czy są jakieś książki, między innymi na przykład związane z Jane Austen, bo takich książek powstało bardzo dużo i nie wszystkie są dostępne, nie wiem, w formie e-booków. W Polsce w ogóle większość jest nieprzetłumaczona, więc jedyną alternatywą tak naprawdę dla mnie, jeżeli chodzi o książki po angielsku, jest właśnie kupowanie tych książek z drugiej ręki, bo umówmy się, bo wiele z tych książek to jest takie kupowanie trochę kota w worku. Ja kupuję po prostu po temacie wszystko to, czego nie mam. I od jakiegoś czasu polowałam na książkę Duma, Uprzedzenie i Zombie, która została w Polsce wydana w dwa tysiące dziesiątym roku i jest dostępna na Allegro między innymi. I znalazłam ją za jedenaście złotych po polsku, bez przesyłki. I już miałam ją kupować, gdy postanowiłam, że sobie wejdę na The Books i sprawdzę, może coś innego związanego z Jane Austen jest. I wyobraźcie sobie, że na tej stronie była Duma, Uprzedzenie i Zombie. I bardzo, bardzo się z tego powodu ucieszyłam, bo po pierwsze, była najtańszą wersją, jaką znalazłam w internecie. Po drugie, mam prequel tej książki w wersji angielskiej, którą już widzieliście w poprzednim moim book haulu. Poza tym, kolejna rzecz, żeby zmusić się do czytania po angielsku i czytania w oryginale. I jak powiedziałam, ta książka była po dziesięć złotych. Teraz jak widzę, to tu ma trochę zagiętą okładkę, ale nawet przy nowych książkach to się zdarza. W środku jest jak najbardziej um, niezniszczona. Nawet grzbietu nie ma zniszczonego. I przyznam się, że za tę książkę mam zamiar zabrać się bardzo szybko, bo planuję obejrzeć Dumę, Uprzedzenie i Zombie. Jeszcze tego filmu nie widziałam. A do projektu Austen obejrzenie tego filmu jest konieczne i to dość szybko, według moich planów. Więc prawdopodobnie siądę do tej książki być może nawet w ten weekend. Ten filmik nagrywam drugiego lutego, jakbyście byli zainteresowani. Więc bardzo możliwe, że siądę do tego bardzo szybko. Ale to nie było tak, że ja od razu zdecydowałam się, że kupię tę wersję i tę książkę po angielsku, bo jeszcze brałam pod uwagę wersję polską, ale zawsze, gdy jestem na stronie The Books, sprawdzam, czy są inne książki Holly Smale, które posiadam. W moich poprzednich book haulach widzieliście, że za każdym razem jakaś książka Holly Smale się pojawiła. I tak naprawdę ze wszystkich książek może brakuje mi jeszcze jakiejś jednej nowelki, ale brakuje mi szóstego tomu i naprawdę on był nie do zdobycia przez bardzo długo. I uwaga, Za każdym razem, kiedy pojawia się filmik na tym kanale, wydaje mi się, że wspominam o tym, jak bardzo lubię serię Geek Girl Holly Smale i jak bardzo te książki poprawiają mi humor i sprawiają mi wiele radości. I wreszcie udało mi się dorwać szósty tom. Wszędzie indziej był on dość drogi. Ja też nie byłam taka skłonna wydawania, wydawać sześćdziesiąt złotych na książkę, chociaż wiedziałam, że i tak mi się bardzo spodoba. Więc gdy zobaczyłam, że jest za dziesięć złotych, pomyślałam, że to jest po prostu przeznaczenie. Jeżeli po tych trzech book haulach, które pojawiły się na tym kanale, jeszcze nie odwiedziliście strony The Books, to musicie koniecznie to zrobić. Szczególnie jeżeli czytacie po angielsku, wydaje mi się, że lepszej alternatywy w tym kraju nie ma. Marzy mi się, żeby pojechać do Warszawy i sama odwiedzić ten antykwariat osobiście. Być może znalazłabym tam jeszcze coś więcej. Ale po prostu jestem przeszczęśliwa, że w ogóle istnieją i że funkcjonują i że sprzedają tak świetne książki. Z tego co widzę, brakuje mi tylko jednej nowelki, takiej świątecznej. I cały czas mam nadzieję, że jednak jeszcze zdobędę właśnie tą nowelkę i wtedy będę mieć już komplecik, będę przeszczęśliwa. I to są już wszystkie książki, jakie mam do pokazania w tym book haulu. Dla niektórych z Was może się wydawać, że to jest całkiem mało, bo to jest tylko pięć książek, prawda? Ale dla mnie to jest całkiem sporo, bo to jest więcej książek niż kupiłam w ostatnim kwartale ubiegłego roku. Więc um, uważam, że to jest całkiem obszerny book haul. Chociaż, tak jak wspominałam, były lata, w których e, pięć książek to ja kupowałam w tydzień. No ale staram się być lepszą. Dlatego też na tym kanale właśnie pojawi się book haul biblioteczny numer dwa i będzie to obszerny book haul. W zasadzie podejrzewam, że do momentu, aż on się pojawi na kanale, może będę musiała podogrywać kilka ujęć, bo już wiem, że czeka na mnie kilka książek w bibliotece. Ja jestem bardzo zadowolona, że to tylko tyle książek, że na nic więcej się nie skusiłam, bo to są książki, które naprawdę bardzo chciałam przeczytać. Może poza tą, ale jak coś kosztuje siedem złotych, to dlaczego mam się nie skusić? Jeżeli podobają Wam się takie filmiki z book haulami, jeżeli chcecie je oglądać częściej niż raz na pół roku, to dajcie łapkę w górę dla tego filmiku i pamiętajcie też za, o zasubskrybowaniu mojego kanału. Marzy mi się, żeby luty e, zakończył się większą ilością subskrybentów niż się rozpoczął, a to wcale nie jest takie oczywiste patrząc na styczeń, więc e, mam nadzieję, że jednak te filmiki Wam się podobają. Jeżeli Wam się podobają, to subskrybujcie ten kanał. Zapraszam Was też na moje sociale, wszystkie linki są na dole w opisie, tak samo jak linki do tych księgarni, z których są te książki. Teraz mówię Wam do zobaczenia. Widzimy się naprawdę, naprawdę już bardzo niedługo w kolejnym filmiku. No to pa pa!